Cześć dziewczyny! Helenka, weź Mirelę i pokażcie wejście do naszej szkoły. Potem przejdźcie korytarzem, tym głównym. Przy okazji pokażcie pokój nauczycielski. Ten, do którego oczywiście nie wolno wchodzić. Dalej możecie pokazać tę kanapę, tę, na której się nie leży. Potem idźcie do automatu z przekąskami. Wiadomo, miejsce, w którym wszyscy się dożywiają między lekcjami. Następnie szatnia. Ta, w której się nie przesiaduje. Pokażcie też łazienki. Przypominam, wchodzi się po jednej osobie. A potem sport. Weźcie piłkę z kantorka i idźcie na salę gimnastyczną. Pograć w kosza, albo przynajmniej poudawać, że to lekcja W F u. Na koniec idźcie do świetlicy. Pokażcie piłkarzyki, tam zawsze toczy się walka o honor. I mini bilard, gdzie wszyscy nagle okazują się mistrzami.